Jeden z lepiej grających polskich sprzętów tamtych lat wraca do życia. Unitra ZRK AT9100. Po wyschnięciu nadszedł czas na serwis prawdziwego zdarzenia. Sprawdzenie kondensatorów elektrolitycznych, wymiana tych co trzeba. Każdy potencjometr został rozebrany, wyczyszczony, naoliwiony i złożony. Przedwzmacniacz był prosty. Najbardziej w kość dała końcówka mocy. Wymiana wszystkich aż 6 elektrolitów. Wymiana tranzystorów na pary wzmocnieniami beta. Potencjometry montażowe prądów spoczynkowych też wleciały nowe. Pierwsze uruchomienia i jak nie brak plusowego napięcia symetrycznego, to co chwilę wychodziły inne smaczki w postaci np. zimnych lutów. Prawy kanał wymagał wymiany końcowego NPN-a. Nadszedł moment, gdy w końcu mogłem wszystko zacząć podłączać ze sobą. Gdy już odniosłem sukces, wzmacniacz przeszedł konkretne wygrzewanie, ostatnie regulacje i na koniec pomiar mocy wyjściowych kanałów. Na cały materiał zapraszam do obejrzenia jutro o 11 na YouTubie.